Hej, hej, kochani, tu ja, Justyna Ostrowska. Dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć, że jesteście wystarczająco dobrzy, że wcale nikt z nas nie musi być idealny. Nawet dobrze by było, gdyby nikt nie był idealny, bo z idealnymi osobami się pewnie trochę ciężko żyje. Chodzi mi o to, że pewnie oglądając różne materiały na YouTubie, czy słuchając nawet wykładowców psychologii, czytając książki o wychowaniu czy o małżeństwie, mamy takie myśli, że <laughs> ja nie dam rady, ja nie jestem taka jak ona, mój mąż nie jest taki jak jakiś tam mąż z YouTube'a, albo że mój mąż nigdy nie przeczyta tej książki, więc w ogóle czuję się gorzej, czuję się, że nigdy nie doścignę takiego poziomu, jaki prezentują inni. Otóż to myślenie jest niszczące. I chciałabym Wam powiedzieć, że ja też nie jestem idealna, że moje małżeństwo z Maćkiem też nie jest idealne, że też mamy swoje problemy, kryzysy. Mamy. Też często nam opadają ręce na zachowanie naszych dzieci, że często czujemy się bezsilni, że jesteśmy często mega zmęczeni albo zastanawiamy się, czy jestem okej mamą, albo czy jestem dobrym tatą, czy takie zachowanie wobec dzieci jest okej, czy ja dam radę jeszcze wytrzymać w tym małżeństwie, czy dam radę kochać. To są normalne myśli, ponieważ jesteśmy ludźmi, a nie bogami, prawda? Więc dobrze by było, gdyby każdy z Was uświadomił sobie, że jest wystarczająco dobry. Wiesz, jesteś najlepszą mamą dla swoich dzieci z możliwych i najlepszym tatą. Jesteś świetną żoną i daj sobie takie przyzwolenie, żeby być nieidealną. Wiadomo, każdy ma gorsze dni, każdy może być <laughs> zmęczony, niewyspany, niedojedzony i może popełniać błędy. I ja też popełniam błędy i w rodzicielstwie, i w małżeństwie. I Kiedyś dążyłam do jakiegoś takiego ideału, sama sobie za wysoko stawiałam poprzeczkę i widzę teraz z perspektywy czasu, że to nie było dobre, że warto sobie dać też przyzwolenie na popełnianie błędów, na gorszy dzień, ponieważ właśnie jesteśmy tylko ludźmi. I też czasami ma się takie wrażenie, że no nie wiem, Ostrowscy to już posiedli, wiecie, patent na to, jak żyć długo i szczęśliwie. Otóż ślub nie jest wcale <laughs> takim momentem, gdzie od tego dnia zaczynamy żyć długo i szczęśliwie. To dopiero początek różnych schodków, niektórych wysokich, inne schodki łatwiejsze do pokonania, ale też to, co już kiedyś mówiłam, żeby nie porównywać czyjejś witryny do swojego zaplecza. Każda rodzina, każde małżeństwo ma jakieś swoje zaplecze, jakieś swoje trudy, większe obowiązki od innych, typu zajmowanie się schorowanym rodzicem, czy niepełnosprawność dziecka. Naprawdę każdy człowiek ma coś, tylko trzeba właśnie tak jakby pogodzić się z tym, że mimo tych jakichś moich niuansów, ja mam siłę do tego, żeby być okej mamą, żeby być okej tatą, fajną żoną, fajnym mężem. Naprawdę, kochani, nie porównujmy czyjejś witryny do swojego zaplecza, bo ci, których witryny oglądacie, też te swoje zaplecza mają, bo też są ludźmi. Także zachęcam Was do takiego myślenia, że jesteście wystarczająco dobrzy do tego, żeby się starać fajnie żyć. I jeśli masz gorszy dzień, to nie znaczy, że ty jesteś gorszy. Jeśli macie jakiś kryzys w małżeństwie, to nie znaczy, że jesteście beznadziejnym małżeństwem. Nie. Każdy ma problemy i trzeba, wiecie, no, skądś też zaczerpnąć siłę, żeby z tymi problemami dać sobie radę. Także zadbanie o siebie na pewno typu wyspanie, dobra dieta, jakiś czas dla siebie, trochę ruchu fizycznego na pewno dobrze nam zrobi i pomoże nam tak jakby psychicznie ogarniać jakieś tak nasze różne trudności w ciągu dnia, w ciągu tygodnia, w ciągu <laughs> życia. I no właśnie, gdyby ktoś miał taki patent na happy end i na życie w wiecznej szczęśliwości, to pewnie już cały świat by by tak żył. A tak nie jest, bo jesteśmy po prostu tylko ludźmi i aż ludźmi, ale zachęcam do takiego myślenia, że jesteśmy wystarczająco dobrzy, żeby starać się dobrze żyć. Życzę Wam właśnie takiego patrzenia na świat, że szklanka jest do połowy pełna, a nie pusta i będzie łatwiej. Pa, z Panem Bogiem.